Jesteśmy solidną, tradycyjną i scementowaną rodziną. Żadnej bohemy, żadnych rozwodów, żadnych ekscentrycznych wyskoków.
Córka nasza marzy o małżeństwie, jedynej u nas instytucji, w której kobiety nie spotyka dyskryminacja płciowa.
Ile razy zaczyna się coś kleić, sprowadza młodego kandydata na męża do domu, gdzie kandydat zostaje poddany testom rodzinnym. Z poczucia humoru,
Pamiętasz? Ten, co miał włosy do pleców, co go pytałeś, czy myjesz szyję przez włosy?
szybkiego refleksu
Proszę, tu jest sól.
oraz odporności psychicznej. A oglądał pan wczoraj przedstawienie w telewizji? Grał tam aktor. Zmarły. I to w dodatku główną rolę.
Ale to było w telewizji. Program nagrano wcześniej, a aktor zmarł potem.
Bez tych cech próba spowinowacenia się z naszą rodziną musi zakończyć się klęską.
Córka nasza zdecydowała się pójść na studia, jednocześnie obiecując sobie, że po naszej śmierci wyjdzie za pierwszego napotkanego idiotę.
Ojciec?
Tak.
Matka?
Żona jest matką.
Orientuję się, że nie pan.
Córka nasza nie powzięłaby żadnej decyzji bez naszej akceptacji.
Zapraszam Państwa.
Kochani, chodźcie szybciej.
Uwaga! Wszyscy razem z energią i z uśmiechem. Ser!
Ser!